Cześć, proszę oglądaj ten film na telefonie lub tablecie. Dzień dziecka w Forfan Kids! Kukuryku! Kukuryku! Czemi i wobec dziś ogłaszam? Na Dzień Dziecka was zapraszam! Cześć Marcelino! To ja, Kogut Rubin z Forfan Kids! Dziś najwspanialsze święto na świecie! Dzień dziecka! Juhu! Właśnie z tej okazji mam dla ciebie wiersz. Abracadabra kotki dwa. Masz już siłę? Króla lwa. Czary bary, świnki trzy. Czarodziejem jesteś ty. Hokus, pokus, wiatry cztery. Pędzisz szybciej od pantery. Enedue? Przybi piątkę? <laughs> tak na szczęście, na pamiątkę. O, co widzę? Jaka mina! Zaskoczyłaś mnie, Rubina. Wbiłaś mnie normalnie w fotel. Jak ten, no, y, Harry Potter. Wyjątkowa dziś okazja. Twoją mocą jest fantazja! Mam jeszcze dla ciebie zabawę. Musisz sprawić, żebym nie był do góry nogami. Zrobisz to, obracając swój telefon. Uprzedzam, to nie będzie takie łatwe. Mam nadzieję, że ci się uda, bo nie lubię być głową w dół. Gdybym miał palce, to bym trzymał za ciebie kciuki. Ruszamy? No, powodzenia! Ojej, Ech. jestem głową w dół! Ech. Musisz coś z tym zrobić. Próbuj dalej. To jest nawet zabawne. Dlaczego ja cały czas jestem do góry nogami? Przestaje mi się to podobać. Pomóż mi! Świetnie ci idzie. Jeszcze chwila. Jest! Udało się! Dziękuję. Ale mi się kręci w głowie. Jest mi strasznie niedobrze. O-o, chyba zacznę mówić od końca. Zawsze tak mam, jak się mocno kręcę. Jeśli tak będzie, potrząśnij mocno telefonem, dobrze? Hehe, <laughs> teraz zgodnie z obietnicą mam dla ciebie niespodziankę. Oj, oj, oj. Nie, nie. Idzie. Oj... Czuję, że zaraz będę mówił od końca. Wiesz co masz robić? Ratunku! Uknutar! Uknutar! Awabas? Akat? A i Ices? Ejgort! Ejgort! Ecesum? Civorazyt? Endenap? Czy już mówię normalnie? Tak? Znowu świetna robota. Gratuluję! Już masz doświadczenie w posługiwaniu się telefonem? To na koniec pobawimy się w telefonicznych czarodziejów. Już mówię o co chodzi. Możesz wyczarować pandę, maskotkę for fun kids! Ale super, prawda? Ruszaj telefonem! Właśnie tak! Ja? Będę liczył do pięciu i wtedy pokaże się panda, która złoży ci życzenia z okazji Dnia Dziecka. Uwaga! Zaczynamy! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć! Cześć! Ale fajnie być wyczarowaną pandą! To ja, panda z For Fun Kids. Cieszę się, że z wami jestem. Życzę wam cudownego, rozśpiewanego dnia dziecka. Was serdecznie. Do zobaczenia na antenie For Fun Kids, Papa! Pa. For Fun Kids. Pierwsza muzyczna telewizja dla dzieci i dla mam.